osiemnastego stycznia, zgodnie z apelem Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego z maja dwa tysiące dwudziestego roku, obchodzimy jako Dzień Pamięci obu totalitaryzmów na Warmii i Mazurach. Już po raz drugi to święto obchodziliśmy w Działdowie.
Dzień Pamięci Obu Totalitaryzmów obchodzony jest drugi rok z kolei. Sejmik Województwa Warmińsko-Mazurskiego podjął uchwałę, aby rokrocznie taką pamięć świadczyć na terenie Warmii i Mazur. I wybraliśmy właśnie Działdowo, obóz soldatu, obóz, który był obozem niemieckim w czasie drugiej wojny światowej, gdzie przebywali jeńcy, ale również i cywile narodowości polskiej i innych narodów. Byli okrutnie traktowani, mordowani. Do dzisiaj nie wiadomo, ilu zostało zamordowanych, ile było tutaj więźniów. Ale co bardzo istotne, bardzo ważne, tuż kiedy to kończyła się druga wojna światowa i te tereny zajęły wojska radzieckie, utworzono obóz N K W D, obóz nakazowo-rozdzielczy. Tutaj również nie ominęło wielkiej kaźni wielu akowców, wielu również patriotów polskich, więc pokazane jest przez tę uroczystość, przez tę pamięć pomordowanych, że totalitaryzm, czy faszyzm, czy stalinizm to jest wielkie zło i musimy o tym pamiętać, musimy tak wskazywać i, i, i chełpić po prostu tą ofiarę, która była, tą ofiarę ludzką poniesioną, żeby nigdy więcej nie było wojny, żeby nigdy nie było też dążenia do totalitarnego rządzenia każdym obszarem i światem. Także ważna uroczystość, ważna pod względem historycznym, ważna też pod względem przesłania, pod względem demokratycznego funkcjonowania państwa i porządku świata.
No ja myślę, że generalnie mieszkańcy miasta, mieszkańcy powiatu doczekali się tego momentu, kiedy zmienia się historia dla tego miejsca, bo to miejsce było w okresie okupacji hitlerowskiej bardzo tragicznym miejscem dla wielu tysięcy istnień ludzkich. Po wojnie troszeczkę zapomniane, aczkolwiek były tu uroczystości, były upamiętnienia, mieliśmy pomniki. Natomiast tak naprawdę po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku ten obiekt zaczyna popadać w ruinę i tak naprawdę wszyscy myśleli, że już nie ma odwrotu. Okazuje się, że jest, że wystarczy, że znajdzie się kilkaset osób, które będą wołały o pamięć dla tego miejsca i ten głos został wysłuchany. Dzisiaj widzimy, że są pieniądze, są chęci. Pierwsze prace zabezpieczające zostały wykonane. Został rozstrzygnięty przetarg na kolejny etap robót już rekonstrukcyjnych, które mają przywrócić to, co zostało rozebrane. I myślę, że w następnych latach, kiedy będziemy się spotykali na Dniu Pamięci Ofiar obu totalitaryzmów, będziemy mogli być może te uroczystości przeprowadzić już w budynku, a nie na zewnątrz. Jestem więcej niż pewny, że to, co uda nam się tutaj upamiętnić, zostanie na długie, długie lata i będzie przypominało następnym pokoleniom o e, tragicznych losach tysięcy ludzi, którzy oddali życie za wolną Polskę właśnie tutaj w Działdowie.
Dzisiejsza uroczystość jest naprawdę obchodzona bardzo godnie. Podziękowania ogromne dla pana marszałka, że wybrał Działdowo na obchody właśnie tego święta. I cieszymy się bardzo, że udało się wspólnie zorganizować całą uroczystość od mszy począwszy poprzez złożenie pod pomnikami wiązanek, wieńców i zniczy i upamiętnienie właśnie w, w tym dniu wszystkich osób, które zginęły w naszym obozie K L Soldau. Także jest to ogromne święto dla nas i rzesza gości, która przybyła i z województwa mazowieckiego, i warmińsko-mazurskiego, samorządowców, przedstawicieli marszałka mazowieckiego i naszego marszałka, pana wojewody, parlamentarzystów. No, naprawdę grupa gości wspaniała i, i bardzo podnosząca rangę tej uroczystości. A cieszymy się również z tego względu, że udało nam się w roku ubiegłym odnowić pomnik, przy którym stoimy, właśnie pomordowanych, ale również i ogromne wyzwanie od wielu lat, jakim było koszary działdowskie. One zostały w tej chwili już pierwszy etap jak gdyby zakończony, czyli zabezpieczenie tych już no, najgorszych, jak gdyby rozebranie najgorszego fragmentu koszar, pozostawienie tych jeszcze elementów, które nadają się do odbudowy i oczywiście oczekiwanie na następny etap, czyli budowa, przebudowa i, i, i z, jak gdyby dostosowanie do dzisiejszej rzeczywistości tego obiektu. Także ogromne podziękowanie dla pana burmistrza, dla parlamentarzystów, dla wszystkich osób, które się przyczyniły do tego, aby pozyskać środki finansowe na to i przede wszystkim no, podjąć to wyzwanie modernizacji, odbudowy koszar w tym obozie w Działdowie.
Organizatorami uroczystości był marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Gustaw Marek Brzezin, starosta działdowski Paweł Cieśliński, burmistrz Działdowa Grzegorz Mrowiński. Wojskową asystę honorową zapewniła szesnasta Pomorska Dywizja Zmechanizowana imienia króla Kazimierza Jagiellończyka.